Siemano, z tej strony Jonasz. Właśnie nagrywam sobie kilka rzeczy do kursów, do różnego rodzaju właśnie programów, które robię, natomiast chciałbym życzyć wszystkiego dobrego. dwa tysiące dwudziesty rok nie był najłatwiejszym rokiem dla praktycznie nikogo, a również i dla mnie, jednak był to rok, w którym doświadczyłem wielu dobrych rzeczy, szczególnie z początku roku, kiedy byłem jeszcze w Korei, później również podróżowałem trochę po, po Europie. No i koronawirus uderzył mocno i myślę, że doświadczyć go mogli wszyscy, tak jak już powiedziałem. Natomiast jedna rzecz, która jest niesamowicie cenna, niezależnie w jakiej sytuacji jesteśmy, to możemy iść do przodu, możemy polepszyć aktualną sytuację, możemy wyjść nawet z najgorszego um, gówna <laughs> trudności. A dlatego również życzę Tobie um, dobrego nowego roku, um, przede wszystkim dużo spokoju, radości, szczęścia, ale również takiego samozaparcia, żeby zmieniać aktualną rzeczywistość na lepszą. A tego życzę i, i widzimy się już wkrótce. Taki szybki materiał, a no i serdecznie dzięki za obejrzenie filmu. Dodatkowo prawdopodobnie w przyszłości zrobię trochę filmów na temat oświetlenia, ponieważ mega, mega jaram się właśnie światłem. No i cóż, tyle na teraz. Serdecznie dzięki i jeszcze raz wszystkiego najlepszego z okazji nowego roku. Siema.